W dzisiejszym odcinku nowa koncepcja obrony terytorialnej. W ciągu najbliższych lat będziemy świadkami rozwoju tego wzorowanego na amerykańskich i brytyjskich rozwiązaniach systemu obrony. Ćwiczenie poligonowe Lampart 15 na poligonie w Nowej Dębie 21. Brygada Strzelców Podhalańskich doskonaliła umiejętności przy wsparciu kolegów z plutonu czeskiej 7. Brygady Zmechanizowanej. W cyklu Wojskowe ABC N jak Nurek w Wojsku Polskim.
Najistotniejszym na najbliższy okres zadaniem, poza kwestiami międzynarodowymi, będzie organizacja obrony terytorialnej kraju.
Minister Antoni Macierewicz przygotowuje poważne zmiany w polskim systemie obrony. W czasie pierwszego spotkania Sejmowej Komisji Obrony Narodowej przedstawił plan swoich działań. Reformie ma zostać poddany system dowodzenia armią. Celem zmian będzie jego reorganizacja i ujednolicenie. Drugie poważne wyzwanie to plan modernizacji armii i dostosowanie jej do dzisiejszej sytuacji geopolitycznej. Łączy się z tym wprowadzenie możliwości przedłużenia służby szeregowych powyżej obowiązującego dziś limitu 12 lat. Ponownie weryfikacji zostaną też poddane przetargi na śmigłowce wielozadaniowe oraz system obrony powietrznej średniego zasięgu Wisła. Najważniejszym jednak wyzwaniem resortu obrony będzie powiększenie sił zbrojnych Rzeczypospolitej, m.in. poprzez organizację systemu obrony terytorialnej. Założenia tego systemu również przedstawiono na posiedzeniu Sejmowej Komisji Obrony.
Obecnie nasze siły zbrojne liczą około 105 tysięcy. Często zadawane jest pytanie, czy liczebność sił zbrojnych Rzeczpospolitej jest na właściwym poziomie, czy nie. Są różne metody obliczania tej wielkości sił zbrojnych i jakby nie liczyć, uzyskujemy liczby żołnierzy stanu pokojowego na poziomie 140 do 180 tysięcy.
Polska jako jeden z niewielu krajów, a przynajmniej w naszym regionie to chyba jedyny, pozbyła się całkowicie obrony terytorialnej. Nawet w czasach Układu Warszawskiego mieliśmy takie wojska. Potem z biegiem lat stopniowo jednostki rozformowywano, likwidowano, aż w tej chwili doszliśmy do takiego stanu, gdzie tak naprawdę OT w czasie pokoju nie istnieje.
Jednostki obrony terytorialnej to nie ubogi krewny, nie młodszy brat dla jednostek operacyjnych, tylko pełnoprawny partner Dysponujący nie tylko bronią strzelecką, ale pełnym spektrum broni wsparcia.
Obrona terytorialna jest takim rodzajem wojska, które na czas pokoju niewiele kosztuje, a jednocześnie nie można mówić, że jest to wojsko drugiej kategorii. I tutaj można by się wzorować na przykładach armii amerykańskiej, gdzie jednostki Gwardii Narodowej dysponują sprzętem również tym najnowocześniejszym, tak jak jednostki operacyjne.
Ogólnie ten komponent mógłby liczyć na czas wojny około 46 tysięcy żołnierzy.
Byliby to żołnierze ochotnicy. Żołnierze, którzy zgłaszaliby się ochotniczo do służby w obronie terytorialnej. Ten czynnik moralny wpływałby dodatnio na postępy w szkoleniu. Dla znacznej części prostszych specjalności wojskowych wystarczyłoby takie przeszkolenie półroczne w systemie skoszarowanym. Natomiast dla podtrzymania sprawności myślę, że wystarczyłoby szkolenie w systemie weekendowym dla żołnierzy o odpowiednim morale. Uważam, że byłby wystarczającym czasem, żeby osiągnęli jakiś przyzwoity poziom wyszkolenia.
System obrony terytorialnej ma bazować na dwóch filarach. Pierwszy z nich to jednostki zdolne do przerzutu służące do wzmocnienia wojsk operacyjnych. Drugim filarem mają być jednostki działające na miejscu, ściśle związane z terenem, na którym je sformowano.
Patrząc na obecne rozmieszczenie wojsk, aż prosi się, żeby czymś wypełnić ścianę wschodnią, tak zwaną. No i w związku z tym tutaj, ze względów finansowych przede wszystkim, bo nie stać nas na formowanie kolejnej dywizji pancernej, więc ze względów finansowych tą ścianę wschodnią można by zapełnić właśnie takimi dywizjami piechoty obrony terytorialnej.
Zamierzamy doprowadzić do zorganizowania i uruchomienia na granicy wschodniej co najmniej 3 brygad. Koszt tego przedsięwzięcia nie przekroczy 300-350 milionów złotych. A jest ono z punktu widzenia obrony Rzeczpospolitej jednym z istotniejszych zadań.
Blisko 1000 żołnierzy z 1. Batalionu Strzelców Podhalańskich i 16. Batalionu Saperów z Niska. Wsparcie plutonu wojsk zmechanizowanych z Czech. Na poligonie w Nowej Dębie odbyło się ćwiczenie Lampart 15. Przedsięwzięcie o takiej skali to poważne wyzwanie, zarówno dla zwykłych żołnierzy, jak i dla dowódców.
Warunkiem przetrwania na współczesnym polu walki jest mobilność i aktywność pododdziałów. Sprawdzenie zdolności operacyjnych pododdziałów do prowadzenia tego typu działań wymaga stwarzania sytuacji, które nie są przewidywalne dla ćwiczących wojsk. Sprawdzanie, czy poszczególne systemy walki są zgrane, czy system dowodzenia pozwala na to, aby wojska w polu działały aktywnie i manewrowo.
Pluton rozpoznawczy ma wykonać ćwiczenie w kierowaniu ogniem, pluton rozpoznawczy w obronie. W tym momencie pluton znajduje się w rejonie wyjściowym. Załogi przygotowują wozy, ładują amunicję, taśmują amunicję, przygotowują uzbrojenie. Za chwilę wraz z podległymi dowódcami drużyn i dowódcą sekcji udamy się na rekonesans. Wrócimy i zgodnie z warunkami bezpieczeństwa na komendę kierownika zajęć plutonem wyjedziemy na rubież otwarcia ognia i będziemy prowadzili ogień do ukazujących się celów.
Głównym celem ćwiczenia było zweryfikowanie przygotowania 1. Batalionu Strzelców Podhalańskich w działaniach zgodnie z przeznaczeniem. Sprawdzaliśmy batalion wzmocniony dywizjonem artylerii samobieżnej, saperami, ponadto osłaniany artylerią przeciwlotniczą w działaniach opóźniających. Istotne również jest to, że zachowując pełną tajemnicę ćwiczenia, podgrywaliśmy działanie przeciwnika, które wykraczało poza model doktrynalny i zmuszało ćwiczących dowódców do podejmowania decyzji w trakcie ćwiczenia i wykonywania tych decyzji realnie przez ćwiczące wojska.
Na ćwiczeniu razem z pierwszym batalionem Strzelców Podhalańskich ćwiczymy działania taktyczne. Jesteśmy przyłączeni do drugiej kompanii zmechanizowanej i razem trenujemy przede wszystkim obronę na rubieżach i koordynację obrony i działania taktyczne, które razem są koordynowane z poziomu całego batalionu.
To jest pierwsze tak duże strzelanie dla plutonu, sprawdzające. My odbywaliśmy wcześniej strzelania i z broni indywidualnej, karabinków Beryl, i z broni pokładowej karabiny NSWT i karabiny PKT. No ale nigdy nie było to w tak dużej skali, więc jest to wyzwanie, ale myślę, że sobie poradzimy bez większych problemów.
Panie nadrotmistrze, budeme pokračovat patrolem tamtým směrem.
Panie starszy sierżancie, będziemy prowadzić patrol w tamtym kierunku.
Proveďte zorganizování jednotky v tom směru.
Proszę poprowadzić oddział marszem ubezpieczonym. Wykonać.
Proveďte.
Rozumiem.
Nasza jednostka, 71. Batalion Zmechanizowany, jest jednostką wojskową. Nasz sprzęt jest BWP-2 i jesteśmy ćwiczeni do całego spektra operacji, operacji obronnych i operacji pokojowych i tym interesujemy się.
Ubezpieczam.
Wojsko polskie i wojsko czeskie procedury ma wiele podobne, może powiedzieć takie same, bo nasi i polscy żołnierze są doświadczeni z misji zagranicznych w Afganistanie i działamy podle standardów alianckich i wszystko jest takie podobne. Co do koordynacji to nie ma problemu.
Uwaga, dwójka na pozycję.
Udział żołnierzy Republiki Czeskiej w naszym ćwiczeniu pokazał, iż jako sojusznicy, jako sąsiedzi działamy na tych samych doktrynach, na tych samych falach. Nawet przeszkodą nie jest język. W związku z powyższym, gdy przyjdzie nam działać, jesteśmy do tego gotowi.
Szkolenie jest podstawą działalności żołnierzy bez względu na stopień, stanowisko i rodzaj wojsk. A szkolenie poligonowe jest najwyższą formą szkolenia. Możemy tutaj zarówno sprawdzić dowódców, sztaby, żołnierzy, pojedyncze załogi, jak są przygotowane do wykonywania zadań na współczesnym polu walki.
Przeciwnik, wykorzystując drogi leśne, próbuje wtargnąć na nasze tyły i skrzydła. Z kolei nasze elementy rozpoznawcze wykryły jego przemieszczenie, manewr. Odwód przeciwpancerny wyszedł na rubież, ubezpieczając działanie oddziału zaporowego. Oddział zaporowy, czyli pluton minowania, wykonał zaporę minową, przez co stworzył dogodne warunki do zatrzymania przeciwnika przed naszymi pozycjami i umożliwił czołgom odwodu przeciwpancernego niszczenie przeciwnika. Trzeba powiedzieć, że pluton minowania wykonał wzorowo zadanie. Wyszedł w ugrumpowaniu ubezpieczony, sprawnie wykonał zaporę i dał możliwość naszym czołgistom do niszczenia przeciwnika. Ubezpieczenie, maskowanie, wszystkie elementy były zachowane.
Dzisiejsze zadanie polegało na ustawieniu odcinka pola minowego sposobem mechanicznym na otrzymany sygnał. Podstawowym wyposażeniem oddziału zaporowego jest przyczepny ustawiacz min UMP-03, w skład którego wchodzi przyczepa, samochód ciężarowo-terenowy oraz zasobnik z minami.
Sama przyczepa składa się z następujących elementów. Poczynając od końca, obsypnik, lemierz, sterownica z możliwością ustawienia kroku minowania w metrach bądź w czasie. W tej części mamy podajnik do min, do którego po wrzuceniu miny dosyłana jest do lemiesza oraz zakopywana w ziemi. Na pojeździe ciężarowo-terenowym zamontowany jest zasobnik z minami, który mieści równo 204 miny. Na trzech takich pojazdach łącznie znajduje się 612 min, co daje jedną jednostkę minowania.
Ćwiczenie z wojskami Lampart 15 to główne ćwiczenie 21. Brygady Strzelców Podhalańskich w tym roku. Dodatkowo jest to sprawdzian po dwuletnim okresie szkolenia dla 1. Batalionu Strzelców Podhalańskich i Tczewskiego Batalionu Saperów z Niska, podsumowujący ich dorobek dokonany przez ostatnie 2 lata. Podsumowując ogólnie, można stwierdzić, że pierwszy batalion, pododdziały pierwszego batalionu są gotowe do tego, aby działać zgodnie z ich przeznaczeniem.
W przyszłym roku ilość ćwiczeń międzynarodowych wzrośnie o około 30%. Jest to bardzo duża liczba. Będziemy ćwiczyć, i to już mamy zaplanowane, z 20 partnerami, zarówno z państw NATO, tymi największymi, gdzie ćwiczymy prawie przez cały rok i prawie przez cały rok znajdują się oni na naszych poligonach i na naszych placach ćwiczeń, tak jak Amerykanie, Anglicy, Francuzi, Niemcy, jak również będziemy ćwiczyć z państwami poza NATO. Nasze szkolenia poligonowe będą również odbywały się nie tylko na terenie naszego kraju. Część ćwiczeń, w których będą brali udział nasi żołnierze, są to ćwiczenia poza granicami. No nie ma prawie zakątka na świecie, gdzie nasi żołnierze w przyszłym roku nie będą nas reprezentowali i pokazywali swój kunszt bojowy.
W cyklu Wojskowe ABC N jak nurkowie w Wojsku Polskim.
Ich największym wrogiem jest panika, lekarstwem na problemy zimna krew i spokojna analiza sytuacji. Służąc w obcym człowiekowi środowisku, nurkowie Wojska Polskiego podejmują się trudnych i bardzo różnorodnych zadań. Nim zaczną służbę, przechodzą staranny trening w Centrum Szkolenia Nurków i Płetwonurków Wojska Polskiego w Gdyni. W bezpiecznym basenie można symulować trudne sytuacje na morzu, przeprowadzać akcje ratunkowe, poznać na sobie specyfikę i zagrożenia, jakie niesie ze sobą woda. Tu przygotowuje się nurków do niebezpieczeństw, przed jakimi staną w jeziorach, rzekach i na otwartych wodach Bałtyku. Każdy żołnierz nurek ma swoją specjalizację i zależnie od rodzaju jednostki, w której służy, przeznaczony jest do wykonywania różnego rodzaju zadań. Najbardziej znani są chyba nurkowie głębinowi marynarki wojennej. Ich zadaniem jest nurkowanie poniżej 50 metrów, czyli nurkowanie głębokowodne. Podejmują się niezwykle trudnych zadań. Najważniejsze z nich to akcje ratownicze w przypadku zatonięcia okrętów podwodnych. Ich zadaniem jest dostarczenie powietrza uwięzionym głęboko pod wodą marynarzom. W następnym etapie marynarze takiego okrętu ewakuowani są z pokładu za pomocą natowskiego systemu ratowania załóg. Poza tym nurkowie biorą udział w poszukiwaniach i przeszukiwaniach wraków oraz różnego rodzaju pracach podwodnych. Na pokładzie okrętu bazy transportowany jest system nurkowy złożony z dzwonu i komory dekompresyjnej. Dodatkowo okręt musi być wyposażony w system do ustawienia się i utrzymywania pozycji precyzyjnie nad badanym obiektem. Każdy z nurków ma na sobie około 40 kg sprzętu. Technologia nurkowania stosowana na polskim okręcie ratowniczym ORP Piast wykorzystuje aparaty zasilane przewodowo w powietrze. Pozwala ona schodzić do głębokości 90 metrów z wykorzystaniem dzwona nurkowego i zabezpieczeniem w postaci komory dekompresyjnej. Maksymalny czas pracy na dnie morza to 1 godzina. Dlatego też każda minuta musi być starannie zaplanowana. Na tej głębokości nie ma czasu na przypadek. W polskich siłach zbrojnych operują jeszcze dwie niezwykle ciekawe formacje nurków. Pierwsza to nurkowie minerzy. Ich zadaniem jest rozbrajanie i neutralizacja min spoczywających na dnie zbiorników wodnych. To niezwykle niebezpieczna służba, szczególnie w naszych zimnych i ciemnych wodach, w których wciąż znaleźć można niewybuchy z okresu II wojny światowej. Zupełnie inne zadania mają nurkowie wchodzący w skład oddziałów specjalnych. Ich zadaniem jest przede wszystkim błyskawiczne i niezauważone pokonanie dużego dystansu pod wodą w celu niespodziewanego ataku na wyznaczony cel. W wykonaniu zadania nurków wspomaga niezwykły sprzęt. Pojazd nazywany też podwodnym ciągnikiem. Dzięki wykorzystaniu tego urządzenia niezauważalny z powierzchni transport odbywa się znacznie szybciej i na większym dystansie. Efekt zaskoczenia przeciwnika jest tu nie do przecenienia.
Brawo 1, Brawo 1, tu Alfa 1. Obiekt czysty, możecie wchodzić. Obiekt czysty, możecie wchodzić.
Nurkowie wypełniają też swoje zadania z dala od morza. Specjalne jednostki sformowane w wojskach inżynieryjnych mają obowiązek badać dna rzek i jezior tak, by umożliwić bezpieczną przeprawę jednostkom zmotoryzowanym. Nurkowie wojskowi to wyjątkowa grupa żołnierzy. Każdy z nich podejmuje się misji o bardzo wysokim ryzyku, często w niekorzystnych warunkach. Mimo wszystko perfekcyjnie wykonują powierzone im zadania. Ich sekret tkwi w pasji. Pasji, która jest motorem do podejmowania najtrudniejszych wyzwań w wyjątkowo nieprzyjaznym środowisku.
Uwaga, uwaga, wysadzam!